Siema, ja jestem Kuba i zapraszam Was na newsy tygodnia. A już dzisiaj powrót Kuby, mecze w CSGO oraz wyścig w Assetto Corsa. Po wielodniowej wyprawie do sklepu w szeregi Piorunów wraca Jakub Virtual Gusek. Dzięki niemu posty na drużynie Pioruna wejdą na nowy, wyższy level. Jeśli jesteście ciekawi efektów pracy Virtuala, zapraszamy Was serdecznie na naszą fanowską grupę Drużyny Pioruna. W czwartek wzięliśmy udział w meczu PGE PL Dywizji Mistrzowskiej. Naszym przeciwnikiem była ekipa Creative Aves. Po świetnej grze Pioruny pokonały ośmiorniczki najpierw na Nuke 16-12, tylko po to, żeby zamknąć mecz na Daście 16-9. Tym samym aktualnie mamy bilans 2-1, co umożliwia nam wskoczenie na siódmą lokatę. Również w czwartek rozegraliśmy dwa mecze WSL Mistrzostwach Polski. Rywalem numer 1 był Illuminar Gaming. Niestety, mimo dobrego comebacku pod koniec spotkania ulegliśmy 14-16 na Vertigo. Kilka godzin później stanęliśmy naprzeciwko ówczesnych mistrzów Polski, czyli Honoris. Mecz był bardzo wyrównany, lecz pod koniec wyraźnie zabrakło nam sił, co pozwoliło przeciwnikom zamknąć rywalizację na swoją korzyść. Mecz zakończył się wynikiem 13-16 dla Honoris na Nuke'u. Mimo braku punktów cała piątka, czyli Freo, Nesti, Maku, Noise i Ksydo pokazali wytrwałość i walkę do końca. W piątek odbył się wyścig na jednym z najbardziej legendarnych torów. Froxy i Tomsik pojawili się na Monzie w ramach ligi VMS GT3 Germanii 2022. Po półtorej godzinnej rywalizacji Tomsik uplasował się na 17. pozycji, a Froxy na 24. miejscu.